Wódki, obok Japończyk
Dobra nutka.
Pytam żółtego, powiedz dlaczego też jesteś smutny, on na to mi. Na co komu dziś wczorajsza miłość, na co komu dziś wczorajszy sen? Po co dalej pić to samo piwo, kiedy czujesz, że uleciał chciałem być sobą za wielką wodą.
No właśnie, kurwa. No. Także kurwa. Trzeba pić, kurwa, i tyle, kurwa. <laughs> Smacznego. Pozdrawiam wszystkich alkoholików. Normalnie. Chciałem coś poopowiadać na tym odcinku, kurwa. No ale kurwa co, kurwa? No. Że zapytałem się typiarę o papierosa. No, podchodzę do niej z butelką wódki i się pytam, czy ma szluga, nie? No. No to ona mówi, na wódkę pan ma, a na papierosy, nie? Ja mówię, no jak się bawić, to się bawić, nie? Wczoraj miałem, dzisiaj nie mam. No. I o to kurwa chodzi. Trzeba czasami przepierdolić cały hajs, kurwa. <laughs> Normalnie, kurwa. Pato, zarzuć tematem. A, hejter, co mnie hejtował. Coś tam gadał o patologii i patocoachu i tak dalej, nie? Że jestem alkoholikiem. No i co z tego, kurwa? Każdy ma jakieś hobby, kurwa, przecież, nie? No. Ty lubisz dupę komuś opierdalać? No. <laughs> Jeden lubi wciągać kreski, no. Drugi, kurwa, palić zioło, trzeci pić wódę, no. Bronxy i jabole. No. Każdy ma jakieś hobby, kurwa. I należy to uszanować, kurwa. No. Nie ma lepszego czy gorszego, kurwa. No, się tam nie porównuj, kurwa, że o kurwa, ten robi to, a ten tamto, kurwa. No. Każdy ma własne hobby, kurwa.
Tylko opierdalanie komuś dupy i podpierdalanie go i zgłaszanie i konfidenctwo to nie jest fajne, kurwa. Nikt tego, kurwa, nie lubi. Kurwa. Już zapasowy kanał musiałem założyć, bo ktoś już musiał mnie podpierdolić, kurwa. Za jakieś, kurwa, pornusy, kurwa. Chociaż nie było pornusów, kurwa, na moim kanale. Ja tylko opowiadałem o jebaniu, kurwa. Kurwa. Prawiczek jakiś, kurwa. Mnie musiał podjebać, kurwa. Normalnie, no. Co tu jeszcze powiedzieć ciekawego? No mam misji na dzisiaj od chuja do wykonania, nie? Ja pierdolę, aż mi się nie chce. Ale chuj tam, kurwa. Wypiję wódę, poczekam do tej pierdolonej godziny 9. Idę, kurwa, ogarniać. Samo się nie zrobi przecież. No. A pierdolą, kurwa, że Pato nie pracuje, kurwa. Cały czas, kurwa, pracuje. To nie jest takie hop siup, kurwa. Że se, kurwa, zakładasz kanał na YouTubie, chlejsz se i tyle, kurwa. No. To jest od chuja, kurwa, księgowości, kurwa. No, jeszcze ja to robię samemu, kurwa. Nikt mi, kurwa, w tym nie pomaga, no. Znaczy mam pomocników. No. Ale to, kurwa, doścignąć ich to jest ciężko, nie? No. Właśnie, kurwa. Nie to, żebym był gangsterem, nie? Ale klamkę mam, kurwa. Jak ktoś mnie wkurwi, dostanie kulkę w łeb i tyle, kurwa. Już, kurwa. Niektórzy to sobie za dużo, kurwa, pozwalają. No, normalnie, kurwa. Kurwa, powiedz coś normalnego. Tylko nic, kurwa, nie pamiętam właśnie, kurwa. No. Bo musiał opierdolić pół litra, to wtedy sobie przypomnę. Dobra, takie pytanie tylko zadam, takie, kurwa. Takie normalne pytanie, nie? Takie delikatne pytanie, kurwa, tam. No pytanie takie osobiste. No, troszkę tam może i intymne może będzie.
No takie prywatne takie pytanie, no. Tak delikatnie się zapytam, nie? No, normalnie, no. Bo nie wiem, czy wiecie, nie, ale no ja chciałbym wiedzieć, no. Gdzie jest kurwa Koko? <laughs> Dobra, Pato Koko serdecznie kurwa pozdrawia, nie? <laughs> Nie wyrabiam z beki. <laughs> No i zajebiście, kurwa, śmiech to jest zdrowie, kurwa. Trzeba czasami jakieś patostreamki, kurwa, nagrać, żeby się, kurwa, pośmiać do chuja wafla i jebanego. No. Normalnie, kurwa, gdzie jest Koko i tyle, kurwa.